Cześć, słuchasz podcastu Korki. Ja nazywam się Ilona Lenik, jestem autorką bloga ze sportem jej do twarzy. Prowadzę również fanpage Repetytorium Prezesa, gdzie dzielę się swoją wiedzą i wskazówkami związanymi z zarządzaniem w sporcie. Pomagam małym klubom sportowym skuteczniej i efektywniej wykorzystywać ich zasoby oraz działać strategicznie. W dzisiejszym odcinku odpowiem na pytanie, dlaczego pomagam małym klubom sportowym. Zacznijmy od początku. Kiedy zaczynałam pisać bloga i startowałam z Ilosport, na początku chciałam docierać do studentów kierunków związanych ze sportem, dzielić się swoją mm, wiedzą marketingową, wiedzą z budowania marki osobistej i tego mm, typu tematami. Ponieważ kiedy ukończyłam studia z zarządzania w sporcie, szukałam po prostu możliwości pogłębiania swojej wiedzy na te tematy i nie znalazłam tego typu oferty. Pomyślałam więc, że dobrze by było pomóc studentom, którzy są w podobnej sytuacji co ja. Na pomysł wspierania małych klubów sportowych wpadłam mniej więcej w lutym dwa tysiące czternastego roku. Starałam się o dofinansowanie z Urzędu Pracy na rozpoczęcie działalności, ale mój wniosek został odrzucony. Dołączyłam więc do akademickich inkubatorów przedsiębiorczości, żeby po prostu działać zgodnie z prawem, bo kiedyś nie było czegoś takiego jak działalność nierejestrowana. Wchodząc w temat edukacji małych klubów sportowych, miałam świadomość, że nie zrobię z klubu z A-klasy drugiego, nie wiem, strzelam teraz nazwami, drugiego Manchesteru United, United czy Realu Madryt. Wiedziałam natomiast i wiem nadal, że jest coś, co mogę im dać, co pomoże w ich funkcjonowaniu. Wiedza, wskazówki, podpowiedzi, chciałam się tym dzielić. Całkiem niedawno zresztą usłyszałam od jednej z osób, którą gdzieś tam śledzę w mediach społecznościowych i od której się uczę, że jeśli masz wiedzę, a się nią nie dzielisz, to jest to egoizm z twojej strony. To zdanie zaczęło ze mną bardzo rezonować, no i pozwoliło mi pójść do przodu, pójść odważniej z tą do ludzi, wyjść do ludzi z tą moją ofertą dużo, dużo, z dużo, dużo większą odwagą niż miałam do tej pory. Na początku istnienia Ilosport byłam bardzo wymagająca dla tych klubów.
Łapa-, dla, łapałam się za głowę w wielu momentach, na przykład przy audytach ich stron internetowych i trochę za bardzo się czepiałam, to muszę przyznać. Widzę to z perspektywy czasu, że po prostu chciałam robić w klubach rewolucję. Dziś wiem i jest to jakby to, co sobie wynoszę po tych wszystkich latach, ta, to wiedza, ta wiedza, to doświadczenie, które mam z tych wszystkich lat, mówi mi, że każda z osób pracujących w małym klubie sportowym daje z siebie tyle, ile może, że przy tak ograniczonych zasobach, zarówno czasowych, jak i finansowych i energetycznych, czasem po prostu nie da się zrobić nic więcej. Oczywiście nie jest to jednoznacznie z akceptowaniem byle jakości, bo na byle jakość mojej akceptacji i mojej zgody nie ma. Jestem natomiast ostatnią osobą, która w mediach społecznościowych będzie naśmiewać się przykładowo na forach tematycznych, na przykład z jakiegoś lodu, logo, które zrobiła pani Krysia z księgowości w Paincie. Jasne, że uważam, że nie jest to zbyt profesjonalnie zrobione, ale mam w sobie więcej wyrozumiałości niż miałam jej wcześniej i nie zamierzam takich rzeczy wyśmiewać. Sama zresztą kiedyś zaczynałam, pamiętam moje początki, wiele moich rozwiązań, nawet tych, które mam obecnie, tych technologicznych, odbiega od tych, które mają kluczowi gracze na rynku, na przykład szkoleń online, i ja to akceptuję. Dlatego na przykład moja platforma kursowa jest najprostszą platformą na ten moment. Jest to oczywiście kwestia posiadanych zasobów, nie tylko finansowych, ale również po prostu świadoma, świadoma decyzja. Na ten moment po prostu nie potrzebuję niczego, niczego lepszego, tak? Im więcej będę miała klientów, no to wiadomo, że, że będę myśleć o dalszych inwestycjach. Nie stoję w miejscu, rozwijam siebie i swoją działalność okołosportową, znam swoje ograniczenia, ale nie ustaję w rozwoju. I jeśli zauważę, że nie chcę się rozwijać, no to, to będzie znak, że trzeba zejść ze sceny. Zamiast wyśmiewać się, wolę pokazać danej osobie, danemu klubowi, jak zrobić coś lepiej. Lubię być towarzyszką zmian i transformacji klubów. Nie mogę niestety mówi, mówić o wszystkich współpracach. Część rzeczy staram się przemycać w swoich treściach, jednak nigdy nie mówię wprost o tym, że to, to To jest to, co robiłam z tym czy z tym klubem. Dlaczego pomagam akurat małym klubom sportowym? Odpowiedź jest prostsza, prosta. Wszyscy patrzą na te najwyższe poziomy rozgrywkowe, zachwycają się ich wynikami, kampaniami i kontraktami reklamowymi, transferami i tak dalej. I uważam, że w marketingu sportowym jest dużo mądrych głów i ja się tam nie chcę pchać po prostu. Nie dlatego, że nie czuję się na tyle kompetentna, tylko po prostu jest to moja świadoma decyzja, że ja tam iść nie chcę, tak? Widzę natomiast, że najniższe poziomy rozgrywkowe to obszar praktycznie w ogóle niezaopiekowany. Jest to ogromne pole do działania, a ja zawsze miałam w zwyczaju wydeptywać swoje własne ścieżki i chętnie podejmuję nowe wyzwania. Zobaczcie, to są tysiące klubów sportowych reprezentujące różne dyscypliny sportowe, nie tylko piłkę nożną. Według Głównego Urzędu Statystycznego w dwa tysiące osiemnastym roku w Polsce działało czternaście tysięcy osiemset klubów sportowych. Ja na swoim fanpage'u Repetytorium Prezesa zgromadziłam na tą chwilę trochę ponad tysiąc obserwujących, więc tutaj widać, że tego jest jeszcze kawałek torta do, do, do zdobycia, do, do podzielenia. Jest po prostu co robić. Zależy mi na tym, żeby ze swoją misją dotrzeć do jak największej liczby małych klubów sportowych, bo wiem, że stać je na znacznie więcej, na przykład na tworzenie fajnej atmosfery wokół klubu, budowanie wokół niego zaangażowanej społeczności, lepszą współpracę z lokalnymi firmami i instytucjami i tak dalej, i tak dalej. Nie jestem jednak w stanie porozmawiać z każdym prezesem takiego klubu. Szybko to sobie policzyłam i wygląda na to, że gdybym każdemu z nich chciała poświęcić minimum godzinę na rozmowę, to musiałabym bez przerwy, czyli dzień i noc, rozmawiać z nimi przez rok z hakiem. No i właśnie dlatego tworzę bezpłatne treści, czy to na blogu, czy, czy treści, którymi dzielę się w newsletterze, szybkie podanie. Jeżeli chcesz dołączyć, wejdź na mojego bloga ze sportem jej do twarzy kropka com kropka p l i szukaj zakładki Trybuna V I P. Tam możesz się zapisać na newsletter i dostawać co miesiąc, w każdy pierwszy poniedziałek miesiąca dodatkowe materiały, dawkę inspiracji i motywacji.
Chcę, te bezpłatne treści mają na celu pomóc mi z dotarciem do większego grona odbiorców. Oczywiście tworzę również materiały płatne, które są dostępne jako nagrody na mojej zrzutce. I są to na przykład czy to e-book, skuteczna oferta sponsorska, czy workbook dziesięć kroków do lepszego zarządzania małym klubem sportowym, konsultacje indywidualne. Czasami wrzucam też w ramach takiej szybkiej akcji nagranie moich, nagrania moich webinarów. Wiem, że mówi się, że polskie kluby są biedne, dlatego ceny, które proponują, proponuję, umówmy się, nie są one zaporowe, ponieważ najdroższy wśród moich aktualnych produktów to kurs Mistrzowskie Zarządzanie Małym Klubem Sportowym, który w wersji V I P kosztował ostatnio dziewięćdziesiąt siedem złotych, a w wersji takiej standardowej, dostępnej cały rok, kosztuje osiemdziesiąt złotych. Jeśli zdecydujesz się na zakup kursu i wykonasz kroki, o których mówię, to ta kwota zwróci się szybko, dlatego warto traktować to jako inwestycję, a nie wydatek. I tak jak mówiłam wcześniej odnośnie tego, że polskie kluby są biedne, ja nie oczekuję, że pomagając im stanę się milionerką, a już tym bardziej nie wierzę w historię One Night Success, czyli jednego dnia po prostu budzę się z, milion, z milionami na koncie. Nie pomagam małym klubom sportowym dla kasy, tylko z chęci dzielenia się tym, co wiem, tym, co obserwuję. Pracuję na etacie, więc zarabiam, mam z czego się utrzymać i z czego zaoszczędzić. Natomiast mam po prostu przestrzeń na to, żeby, żeby, żeby w ramach takiej działalności po godzinach pomagać małym klubom, klubom sportowym. Jeśli mam być szczera, to do tej pory dokładałam do tego, co robię i zawsze jest mi bardzo miło, kiedy decydujecie się wesprzeć mnie, czy to na zrzutce, czy też na Patronite. Kwoty te pokrywają część moich wydatków związanych z działalnością ilosportową, takich jak na przykład utrzymanie domeny, co się równa trzysta złotych rocznie.
No i oczywiście koszty pozostałych dostawców, takich jak, nie wiem, dostawca programu do wysyłki newslettera i tak dalej, i tak dalej. No i też te kwoty, które wpłacacie, pozwalają mi inwestować w dalszy rozwój, w nowe rozwiązania. Wierzę, że kluby rywalizujące na najniższych szczeblach rozgrywkowych mogą być zarządzane lepiej, mogą działać bardziej strategicznie, mogą robić ważne i fajne rzeczy dla lokalnych społeczności. Widzę, że jest jeszcze mnóstwo pracy na wielu obszarach. Mam nadzieję, że to, co robię, przyczyni się do pewnych zmian. Jeżeli jesteś zainteresowany pracą ze mną, czy też moimi, z moimi materiałami, sprawdź moją zrzutkę i zobacz, czy znajdziesz tam coś, co pomoże Ci jeszcze lepiej zarządzać Twoim klubem sportowym. Link do zrzutku, zrzutki i do sklepu znajdziesz w opisie tego odcinka. Dzięki za Twoją uwagę dzisiaj. Do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu.